Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
W dzisiejszym filmie przedstawię Wam dziesięć rzeczy, które bym zmienił na naszych drogach, jeśli chodzi o oznakowanie oraz projektowanie. Do filmu wybrałem takie rzeczy, które mnie u nas denerwują i irytują, a można byłoby je dość łatwo poprawić. Kończący się prawy pas, a nie lewy. Taka sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca, zwłaszcza na autostradach i drogach ekspresowych. Pojazdom ciężarowym jest nieporównywalnie trudniej bezpiecznie zmienić pas na krótkim dystansie niż samochodom osobowym. Dlatego jeśli jezdnia główna się zwęża, to zawsze prawy pas powinien mieć ciągłość, a skrajnie lewy powinien się kończyć. Dotyczy to również miejsc, gdzie dodatkowy pas powstaje przed wzniesieniem. Pas taki jak najbardziej może powstać po prawej stronie, jednak na jego końcu to ten dodatkowy pas powinien być tym głównym, a ten z lewej strony się kończyć, a nie odwrotnie. Punkt drugi to trochę kontynuacja punktu pierwszego. Często na naszych drogach jest tak, że droga ma trzy pasy ruchu w jedną stronę, ale w pewnym momencie prawy pas zamienia się w pas wyłączania na węźle. Przykładem jest tu chociażby węzeł Kraków-Bieżanów, gdzie prawy pas A cztery przechodzi w lewy pas do zjazdu na S siedem. Taka organizacja ruchu ma sens na dużych węzłach łączących autostrady i drogi ekspresowe, gdzie duża część pojazdów skręca, jednak absolutnie niedopuszczalne powinno być jej stosowanie na węzłach z drogami niższych klas lub zjazdami do miasta. Ma to miejsce na przykład na S trzy pomiędzy Lubinem a Polkowicami albo na S dwa i S osiem w Warszawie. W takiej sytuacji wszyscy kierowcy, którzy nie chcą zjechać z głównej trasy, a więc między innymi są to prawie wszyscy kierowcy pojazdów ciężarowych, muszą wykonać manewr zmiany pasa z prawego na środkowy. Prowadzi to do dużej liczby kolizji podczas zmian pasów. Na S osiem kolizje z tego powodu są na porządku dziennym. W dodatku takie miejsca błędnie uczą kierowców, że na wszelki wypadek lepiej jest jeździć środkowym pasem, bo nigdy nie wiadomo, kiedy prawy pas może nagle zmienić się w zjazd na jakąś lokalną drogę. Po drugie, przepisy powinny wymuszać oznakowanie takich miejsc z dużym wyprzedzeniem w sposób jednoznacznie wskazujący, że prawy pas nie będzie prowadził na wprost. Wytyczne powinny obligatoryjnie nakazywać umieszczanie w takich sytuacjach na wszystkich pasach ruchu numerów dróg lub nazw miast, jak na przykład na węźle Wrocław Północ, gdzie A osiem się rozdziela z S pięć, tak aby kierowcy wiedzieli z wyprzedzeniem, na którą drogę prowadzi pas, którym jadą. Również oznakowanie pionowe powinno już od pierwszej tablicy mówić, który pas gdzie prowadzi. Dla przykładu pokażę Wam, jak wygląda oznakowanie pionowe na autostradzie D jedenaście w Czechach, gdzie prawy pas przechodzi w pas do skrętu. Są tutaj cztery tablice informujące o tym, który pas kierowca ma zająć. Więc każdy ma czas to zrobić i nie jest zaskakiwany w ostatnim momencie przez wprowadzoną organizację ruchu.
Teraz natomiast zobaczmy, jak to wygląda na przykład na S trzy między Lubinem a Polkowicami. Widzimy znak typu E umieszczony pięćset metrów przed węzłem. Z tego znaku nie wynika zupełnie nic. Kierowca dostaje informację, że za jakiś czas będzie skręt w prawo do Polkowic, natomiast nie wiadomo, czy będzie to z pasa prawego, a może ze środkowego i prawego, albo po prawej stronie zostanie dołożony samodzielny pas wyłączania. dwieście pięćdziesiąt metrów przed rozwidleniem powtórka znaku sprzed chwili. Kierowca wciąż nie wie, który pas gdzie prowadzi i nie wie, gdzie powinien się ustawić. I dopiero w momencie, gdy dojeżdżamy do rozwidlenia, to okazuje się, że prawy pas głównej jezdni zmienia się w pas do skrętu w prawo. Jest to absolutnie niedopuszczalne. Sytuacje takie powodują nerwowe i niepotrzebne zachowania u kierowców. Oczywiście można tak wykonać organizację ruchu, ale oznakowanie poziome i pionowe musi dawać kierowcy czas na reakcję. W naszych warunkach tego czasu niestety nie ma. Po trzecie, jednopasowe łącznice na węzłach drogowych, gdzie łączą się autostrady z autostradami i z drogami ekspresowymi. Przykłady węzłów Opacz pod Warszawą, Klucz koło Szczecina, Poznań Zachód, Wrocław Południe, Gdańsk Południe i wielu innych pokazują, że kategorycznie należy zmienić myślenie u zarządców dróg i projektantów. Cały czas w głowach ludzi zarządzających naszymi drogami istnieje błędne myślenie, że kierowcy jeżdżą głównie w liniach wschód-zachód oraz północ-południe, a mało kto skręca. Jest to oczywiście nieprawda. Uważam, że na węzłach, gdzie krzyżują się ze sobą dwie autostrady lub drogi ekspresowe, łącznice powinny posiadać po dwa pasy ruchu. Oczywiście zdarzają się wyjątki. Są węzły, gdzie wiadomo od początku, że w niektórych relacjach ruch będzie bardzo niski. Na przykład na węźle Lubelska mało kto jeździ z kierunku Lublina do Siedlec, albo na węźle Krzyżowa mało kto jeździ w relacji ze Zgorzelca w stronę Olszyny. Ale to właśnie w takich szczególnych sytuacjach powinny być w drodze wyjątku projektowane łącznice z jednym pasem. Tymczasem u nas wciąż na najważniejszych węzłach pomiędzy autostradami i drogami ekspresowymi buduje się w większości łącznice o jednym pasie, a w szczególnych przypadkach budowane są dwa pasy. Powinno być dokładnie na odwrót. Jeszcze bardziej absurdalna jest sytuacja, gdy na węźle jest łącznica o szerokości dwóch pasów, ale na jej początku lub końcu oznakowanie poziome tworzy krótkie zwężenie do jednego pasa. Takie rozwiązanie jest skrajnie nieoptymalne, ponieważ koszt budowy jest praktycznie taki sam jak dla łącznicy o dwóch pasach ruchu, ale przepustowość całości jest i tak limitowana przez ten jeden węższy fragment. W efekcie wyrzucamy w błoto pieniądze na budowę szerszej łącznicy, ale w praktyce przejechać nią może tyle pojazdów, ile mieści się na jednym pasie ruchu. Standardem powinno być to, że jeżeli gdzieś budowana jest łącznica o dwóch pasach ruchu, to powinna ona rozpoczynać się również podwójnym pasem wyłączania i kończyć podwójnym pasem włączania. Niestety zarządcy drogi cały czas nie uczą się na błędach. Dostaję od moich widzów przykłady, gdzie obecnie trwa projektowanie węzła na połączeniu dwóch dróg ekspresowych i jeden ze zjazdów ma jeden pas.
Mam tu na myśli węzeł Piaski Wschód. Tutaj od wspólnego przebiegu dróg S dwanaście i S siedemnaście od strony Lublina będzie rozwidlenie na S dwanaście w stronę Chełma oraz S siedemnaście w stronę Zamościa. Obie drogi będą przenosić podobny ruch, ale tylko i wyłącznie z racji tego, że ciąg główny będzie prowadził w stronę Chełma, to zaprojektowano w tym kierunku dwa pasy, a do Zamościa tylko jeden. Mimo że jest miejsce na dwa pasy. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego nie można zastosować w takich miejscach rozwiązania na przykład z węzła Kielce Zachód na połączeniu S siedem i S siedemdziesiąt cztery. Lewy pas prowadzi tutaj do Warszawy, środkowy do Warszawy i do Kielc, a prawy do Kielc. Takie rozwiązanie powinno być obligatoryjne, gdy jezdnia rozdziela się na dwie łącznice po dwa pasy, a jest za mało miejsca na dobudowę dodatkowego pasa z prawej strony i mieszczą się tylko trzy pasy. W zachodniej Europie taki sposób rozwidlania się autostrad jest standardem, bardzo często stosowanym na dużych węzłach i zapewnia on znacznie płynniejszy przejazd. My wolimy zamiast tego sztucznie i niepotrzebnie zwężać jedną z relacji do jednego pasa. Po czwarte, oznakowanie kierunkowe. Temat rzeka. Tutaj na dłużej się zatrzymamy. Należy w oznakowaniu poprawić właściwie wszystko. Tablice są za małe i nieczytelne. Strzałki nie odpowiadają liczbie pasów ruchu. Jeżdżąc po Polsce zauważyłem, że ilość strzałek nad pasami jest dowolna. Na dojeździe do węzła Opacz od strony Warszawy, mimo że droga ma trzy pasy ruchu, do jazdy na wprost to strzałka jest jedna. Pod Krakowem pas jest jeden, a strzałki są dwie. W ilości strzałek na znakach panuje dowolność, a jest to niedopuszczalne. Zwiedziłem mnóstwo krajów w Europie i na świecie i takiego bałaganu odnośnie liczby strzałek nad pasami nie zaobserwowałem nigdzie. Aby ruch na węzłach odbywał się płynnie i kierowcy nie wykonywali niebezpiecznych manewrów zmiany pasów w ostatniej chwili, każda strzałka musi odpowiadać jednemu pasowi ruchu. Niestety na nowych drogach wcale nie jest lepiej. Na nowo otwartej Zakopiance, gdzie S siedem ma po dwa pasy ruchu, na znaku jest tylko jedna strzałka. Lepiej pod tym względem wypada tak zwane oznakowanie eksperymentalne. Niedawno Forum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego zarekomendowało ministerstwu przyjęcie oznakowania eksperymentalnego jako obowiązującego. Jest to krok w dobrą stronę, bo to oznakowanie jest znacznie czytelniejsze od dotychczasowego. Jednak ono również zawiera problemy, które wprowadzają kierowców w błąd i trzeba je koniecznie rozwiązać przed przyjęciem go jako obowiązującego. Wyobraźcie sobie, że dojeżdżacie od strony Siedlec do węzła Warszawa-Lubelska i widzicie taki znak. Na jezdni są cztery pasy, nad każdym z pasów jest strzałka. Jest to nowe oznakowanie eksperymentalne. Czy możecie więc zaufać temu znakowi i uznać, że pas wyłączania prowadzi na S siedemnaście w kierunku Rembertowa, prawy pas głównej jezdni prowadzi na S siedemnaście do Lublina, natomiast środkowy oraz lewy pas prowadzą na S dwa? Otóż wcale nie. Jeśli zaufacie temu znakowi i zmienicie pas z prawego na środkowy, bo chcecie jechać na S dwa, to po dojechaniu do kolejnego znaku zrozumiecie, że daliście się nabrać. Wszystkie trzy pasy prowadziły na S dwa, a oprócz tego z pasa prawego można również zjechać w kierunku Lublina. Więc pierwszy znak wskazujący kierowcom jadącym na S dwa konieczność zmiany pasa na środkowy lub lewy był całkowicie błędny. Oznakowanie tego miejsca mogłoby wyglądać na przykład tak i każdy jadący w stronę Lublina wiedziałby, że musi ustawić się na prawym pasie, Natomiast każdy jadący na S dwa wiedziałby, że nie musi wcale uciekać z prawego pasa. Jak wspomniałem wcześniej, dużym problemem w Polsce są kierowcy trzymający się środkowego pasa, nawet kiedy prawy pas jest pusty. Ale jak możemy liczyć na poprawę sytuacji, jeśli nawet na nowo otwieranych drogach umieszczamy nad pasami ruchu znaki, które potęgują wśród kierowców takie zachowania? Co ważne, nie jest tak, że akurat na tym jedynym węźle ktoś źle zaprojektował znak. Ten sam błąd będzie już teraz powielany na każdym nowo budowanym węźle tego typu, jeżeli wzór oznakowania eksperymentalnego nie zostanie najpierw poprawiony i zmieniony. Dokładnie taka sama sytuacja jest na S dwa przed samym wjazdem do tunelu, gdzie średniodobowy ruch wynosi ponad sto tysięcy pojazdów na dobę. Zobaczmy, jak to wygląda w tym miejscu. Ze znaku wynika, że tylko pas lewy i środkowy prowadzą w kierunku Terespola i Lublina, prawy prowadzi do Ursynowa, natomiast dwa skrajne pasy wyłączania powstałe z prawej strony prowadzą na ulicę Puławską. Jednak przed samym rozwidleniem okazuje się, że znak wprowadzał nas w błąd. Również prawy pas prowadzi do Terespola i Lublina. Tak nie może być. Teraz pokazywałem Wam oznakowanie eksperymentalne, natomiast zobaczmy, jakie kwiatki są na oznakowaniu tradycyjnym, które wciąż w Polsce obowiązuje. Pozostajemy w Warszawie na drodze S dwa, ale jesteśmy przed węzłem Opacz. Kierowca jadący od strony Łodzi czy Gdańska dostaje informację, że droga w prawo prowadzi w kierunku Krakowa, Wrocławia i Katowic oraz do centrum Warszawy. Tego Wrocławia tu nie powinno w ogóle być, ale o tym później. Jezdnia, po której się poruszamy, ma aż dwa i pół kilometra długości, ale kierowca do samego końca nie wie, czy żeby dostać się na S osiem ma wybrać pas prawy czy lewy, a może oba. Dopiero przed samym rozwidleniem, czyli w momencie, gdy już jest zdecydowanie za późno, kierowca się dowiaduje. Aha, czyli prawy pas prowadzi na S osiem, a lewy do centrum Warszawy. Tak nie powinny wyglądać znaki. Przedstawię Wam, jak ja bym to widział. Kierowca nie może być przez oznakowanie zaskakiwany. Skoro jezdnia ma aż dwa i pół kilometra, to można postawić bramownicę informującą, że prawy pas prowadzi na S osiem, a lewy do centrum. Na nowej S siedem z Warszawy do Tarczyna jest podobnie. Tutaj na węźle Warszawa-Lotnisko jest dokładnie taka sama sytuacja, mimo że zastosowano oznakowanie eksperymentalne, czyli takie, które w zamyśle miało być podobne do tego z Europy Zachodniej. Jednak ono w żaden sposób nie pomaga kierowcy. Jedziemy od południa, pojawia się pierwsza bramownica bardzo dużej wielkości. Czego z niej możemy się dowiedzieć? Po pierwsze, jeśli kierowca przegapił znak, że wjeżdża do Warszawy, to z tego znaku się o tym nie dowie. Uważam, że mimo, że jesteśmy w Warszawie, to na znaku na wprost i na znaku na w prawo powinny być również dołożone słowo Warszawa. Po drugie i najważniejsze, dowiadujemy się, że w prawo możemy skręcić w kierunku Poznania, Terespola i Gdańska. Pojawiają się dwa pasy do skrętu, ale z oznakowania pionowego i poziomego nie wynika, który z nich prowadzi do Terespola, a który do Poznania. Dobrze, że dzięki numerom dróg na pasach ruchu przynajmniej kierowcy jadący S siedem wiedzą, na którym pasie powinni się ustawić, ale z oznakowania w żaden sposób nie wiadomo, czy na S dwa w kierunku wschodnim i na S dwa w kierunku zachodnim prowadzą te same pasy, czy inne.
Dopiero pięćdziesiąt metrów przed rozwidleniem kierowca dowiaduje się, aha, czyli do Terespola w prawo, a do Poznania i Gdańska w lewo. To jest za późno. Znaki te, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, powodują sytuacje niebezpieczne i wprowadzają kierowców w błąd. Skąd kierowca ma się domyślić, że jadąc do Terespola ma ustawić się na prawym pasie, a jadąc do Poznania na lewym? Oczywiście, jak ktoś będzie jechał przez to miejsce po raz piąty czy dziesiąty, to będzie wiedział, który pas ma zająć. Jednak ze znaków głównie korzystają ci, którzy jadą po raz pierwszy. Więc powtórzę raz jeszcze, znaki mają pomagać, a nie utrudniać czy nas zaskakiwać. Oznakowanie powinno od razu w momencie, gdy pojawiają się dwa pasy do skrętu, informować kierowcę o tym, dokąd prowadzi który pas. Konieczne jest też opracowanie czytelnego i jednolitego w skali kraju sposobu oznaczania sytuacji, gdy z danego pasa jest możliwość jazdy w dwóch kierunkach. Jak już wspomniałem, oznakowanie eksperymentalne jest zdecydowanie lepsze od dotychczasowego, ale przed przyjęciem go jako obowiązującego, jako absolutne minimum trzeba opracować wytyczne jednoznacznie precyzujące co najmniej trzy kluczowe kwestie. Po pierwsze, musi zostać opracowany czytelny sposób oznaczania z wyprzedzeniem sytuacji, gdy trzy pasy rozdzielają się na dwa kierunki i środkowy pas pozwala jechać w obu kierunkach. Po drugie, wytyczne muszą w czytelny sposób rozróżniać oznakowanie dwóch pasów wyłączania prowadzących w różnych kierunkach od sytuacji, gdy mamy dwa pasy prowadzące w tę samą stronę. A jeszcze inaczej musi wyglądać oznakowanie wszystkich takich miejsc, gdzie dwa pasy prowadzą w tę samą stronę, ale dodatkowo albo prawy, albo lewy z nich pozwala pojechać również w inną stronę. Po trzecie, musi zostać opracowany wzór znaku pokazujący kierowcy w jednoznaczny sposób, że w danym miejscu wszystkie pasy prowadzą na trasę główną, a z prawego pasa będzie oprócz tego możliwość zjazdu w innym kierunku. Tak, aby wszyscy chcący pozostać na głównej drodze nie mieli wątpliwości, że nie muszą uciekać z prawego pasa, widząc ten znak. Obecne oznakowanie eksperymentalne nie jest poprawnie przygotowane na żadną z takich sytuacji. Kolejna sprawa związana z oznakowaniem to miejscowości kierunkowe. Są one wybierane według niezrozumiałych zasad. W jakim celu pokazuje się małe wsie w ciągu autostrad? Przecież one nie dają kierowcy zupełnie nic. Poza tym w rozporządzeniu wyraźnie jest napisane, że najpierw podajemy miasto wojewódzkie, później powiatowe, inne miasta, a na końcu miejscowość graniczną. Dlaczego więc w ciągu A dwa z Warszawy na zachód oraz z Poznania na wschód często pomija się Łódź? Przecież Łódź leży przy A dwa i właśnie tędy kierowcy jeżdżą do Łodzi. A jeśli ktoś twierdziłby, że Łódź nie powinna być oznakowana na A dwa, bo autostrada nie dochodzi do administracyjnych granic tego miasta, co w mojej opinii byłoby głupotą, to dlaczego w kierunku południowym podaje się Katowice, które również nie leżą przy A jedynce? Zarówno Katowice, jak i Łódź powinny być podawane jako miejscowości kierunkowe, bo są to główne ośrodki, w których kierunku prowadzą omawiane autostrady. Inny przykład. Dlaczego dla jadących po A jeden nie podaje się Torunia, a dla jadących po S siedem Kielc, skoro są one miastami wojewódzkimi? Podobny problem występuje na znakach E czternaście, czyli tych z odległościami.
Na przykład na autostradzie A osiem, czyli obwodnicy Wrocławia, na znaku pokazywane są tylko Warszawa i wieś Budzisko. Po drodze na S osiem znajduje się dwa miasta wojewódzkie, czyli Łódź i Białystok. Do tego po drodze znajduje się byłe miasta wojewódzkie, jak Sieradz, Piotrków Trybunalski i Suwałki oraz wiele miast powiatowych. Mimo że te miasta są bliżej od Wrocławia i są większe, to jadąc autem po S osiem czy A osiem nie dowiemy się, ile kilometrów drogi nam jeszcze pozostało. Za to dowiemy się, że mamy sześćset osiemdziesiąt sześć kilometrów do przejścia granicznego w Budzisku. Takich przykładów w Polsce są setki, również na oddawanych drogach. Na przykład na S trzy, czyli głównej drodze relacji północ-południe na zachodzie kraju, kierowca nie dowie się, ile jest kilometrów do największego miasta koło S trzy, czyli Szczecina, ale dowie się, ile jest do Świnoujścia. To samo na S dziewiętnaście z Rzeszowa do Lublina. Nie dowiemy się, ile jest kilometrów do Białegostoku, czyli drugiego największego miasta na wschodzie kraju oraz drugiego największego miasta przy S dziewiętnaście, ale za to dowiemy się, ile jest kilometrów do Kuźnicy. Po co? Czasami mam wrażenie, że zarządca drogi chce, żebyśmy jak najszybciej opuścili kraj. Patrząc na znak, kierowca powinien dowiedzieć się, jak daleko jest do najbliższego zjazdu, ile jest do najbliższego miasta oraz miasta powiatowego oraz jak daleko jest do jednego lub kilku miast wojewódzkich. I tyle. Dla krajów nie będących w strefie Schengen ma sens podawanie odległości do przejścia granicznego, bo wymusza ono postój w trasie. Ale ta informacja zaczyna mieć znaczenie około sto kilometrów przed granicą, a nie na drugim końcu Polski. Punkt szósty. Pasy włączania i wyłączania oraz linia wzdłuż tych pasów. Kolejna rzecz, o której mógłbym mówić godzinami. Temat przez wielu uważany za mało ważny, a ja jestem całkowicie odmiennego zdania. Zacznijmy od pasów wyłączania. Służą one do zjechania na przykład z autostrady. Powinniśmy na taki pas zjechać od razu w momencie jego pojawienia się. Niestety bardzo wielu kierowców zjeżdża na ten pas, gdy on już jest od kilkudziesięciu, a nawet kilkuset metrów. Tak nie powinno być. Co można poprawić? Żeby uniknąć takiego zajeżdżania drogi, można zastosować linię pojedynczą ciągłą P dwa A. Linia taka oddziela pasy ruchu o tym samym kierunku i oznacza ponadto zakaz przejeżdżania przez tę linię i najeżdżania na nią. I taką linię możemy spotkać na przykład na omawianej dziś wielokrotnie S dwa w Warszawie. Tutaj przed zjazdem na Ursynów jest ona namalowana i jest to dobre rozwiązanie. Jednak żeby to rozwiązanie było poprawne, to również oznakowanie pionowe przed węzłem musi informować kierowcę, że skręt w prawo jest tylko z pasa, który powstanie z prawej strony. Oczywiście nie możemy odpowiadać za kierowców, którzy łamią przepis i się do takiej ciągłej linii nie stosują, jednak w sytuacji, gdyby było jakieś zdarzenie, to jest od razu jednoznaczne, kto ponosi odpowiedzialność za zdarzenie. Raptem kilkanaście kilometrów dalej, na wschód, na poniekąd słynnym już węźle Warszawa-Lubelska, również zastosowano taką linię. Jednak tutaj jej użycie jest bardzo złe. Otóż najwięcej pojazdów na tym węźle jedzie z kierunku S dwa w stronę Lublina i odwrotnie. Zastosowanie linii ciągłej w miejscu, gdzie jest największy potok ruchu, jest ogromnym błędem.
To jest to samo, co gdybyśmy po raz kolejny sztucznie zawęzili łącznicę do jednego pasa. Co z tego, że dalej na S dwa prowadzą już przez cały czas dwa pasy, jeśli w tym miejscu wszystkie pojazdy muszą kumulować się na jednym pasie oddzielonym ciągłą linią od pozostałych. Ale to nie koniec. Na tym węźle mamy do czynienia z podwójnym problemem. Musimy na chwilę wrócić do punktu wcześniejszego. Kierowca jadący S siedemnaście od strony Lublina i chcący skręcić na S dwa w stronę Warszawy nie dowie się ze znaków pionowych, czy w kierunku na S dwa będzie prowadził prawy pas, czy będą to pas prawy i środkowy, a może powstanie z prawej strony dodatkowy pas. Dopiero w momencie, gdy pojawiają się wymalowane pasy ruchu do skrętu w prawo, to kierowca dowiaduje się, że pas pozwalający skręcić na S dwa pojawił się po prawej stronie jako pas dodatkowy. Wcześniej nie było żadnej takiej informacji, ale kiedy pojawia się ten dodatkowy pas, to kierowca znajdujący się na przykład na środkowym pasie widzi już na jezdni linię ciągłą, czyli w momencie, gdy kierowca po raz pierwszy dowiaduje się ze znaków, który pas ruchu powinien zająć, to nie ma już żadnych szans na zmianę pasa bez łamania przepisów. Jest to absurd i ta linia powinna całkowicie zniknąć. To samo tyczy się wyjazdów. Żeby kierowcy nie wjeżdżali od razu na dwa czy trzy pasy, tylko korzystali jak najdłużej z pasa włączania, linia ciągła pomiędzy pasem wolnym a pasem włączania powinna mieć sto dwieście metrów, a nie dwadzieścia, jak to jest teraz w przepisach. Wielu kierowców w ogóle nie korzysta z pasa włączania, mimo że on służy, jak sama nazwa mówi, do włączania oraz przyspieszania. Niektórzy wjeżdżają na ten pas z bardzo małą prędkością, co powoduje, że kierowca jadący prawym pasem autostrady musi zwolnić. Po siódme, przepisy powinny wymuszać przy budowie oraz przy projektowaniu oznakowania poziomego mopów, aby miejsca dla pojazdów ciężarowych były wyznaczane tyłem, a nie przodem do autostrady lub drogi ekspresowej. Obecnie ogromna większość mopów wymusza ustawianie pojazdów ciężarowego tak, że kierowca śpiący w kabinie musi być zwrócony przodem do głównej jezdni, z którego dochodzi hałas i światła przejeżdżających pojazdów. Jest to zupełnie bezsensowne, bo oprócz obniżenia komfortu dla kierowców zawodowych, również z punktu widzenia bezpieczeństwa ostatnim, czego powinniśmy chcieć, są niewyspani kierowcy prowadzący ciężkie pojazdy po naszych drogach. A mimo to uparcie projektujemy mopy tak, jakbyśmy chcieli upewnić się, że kierowcy na pewno nie będą mieli okazji się dobrze wyspać. Po ósme, przepisy nie powinny zabraniać ustawiania się na pasie awaryjnym pojazdów chcących zjechać na węźle, gdy korek do zjazdu nie mieści się na długości pasa wyłączania. Wielokrotnie w takich sytuacjach można obserwować, że kierowcy dzielą się na dwie grupy. Zdecydowana większość postępuje logicznie i staje na pasie awaryjnym, uznając, że z dwojga złego lepiej jest złamać przepisy niż bezsensownie stać na głównym pasie autostrady czy drogi ekspresowej i ryzykować karambol. Niektórzy kierowcy natomiast trzymają się przepisów i zatrzymują się w takiej sytuacji na prawym pasie jezdni, co w niektórych przypadkach przypłacają życiem, kiedy na przykład kierowca jakiegoś pojazdu ciężarowego nie zdąży wyhamować przed stojącym na prawym pasie samochodem. Trudno policzyć, ile osób zginęło już w Polsce w ten sposób. Jest to absolutnie niedopuszczalne, że za pomocą głupich przepisów wymuszamy na kierowcach tak skrajne, niebezpieczne zachowania, jak zatrzymywanie się na głównym pasie drogi, którą inne pojazdy mogą poruszać się z prędkością stu czterdziestu czy stu dwudziestu kilometrów na godzinę.
Ten punkt można naprawić najłatwiej i najszybciej ze wszystkich, które dzisiaj poruszyłem. Wystarczy jedynie do istniejącego przepisu dodać wyjątek, pozwalający na zjazd na pas awaryjny w dwóch sytuacjach. Po pierwsze, w tej omawianej przed chwilą, a po drugie podczas tworzenia korytarza życia. Kolejna sprawa to ronda. Na niektórych jeździ się na czuja, na przykład na tym rondzie w Poznaniu. Na dojeździe są dwa pasy, ale nie są wymalowane strzałki, z którego pasa w którym kierunku możemy pojechać, więc występuje tutaj taka trochę samowolka. Od zeszłego roku wszystkie nowe ronda o więcej niż jednym pasie muszą być budowane jako turbinowe, co powinno rozwiązać ten problem. Dotyczy to jednak miejsc nowo projektowanych, natomiast konieczne jest też poprawienie oznakowania na rondach, które już istnieją. Kolejny temat to mikroronda, tam gdzie jest ogromny ruch. Przykład idealny to rondo przy węźle Poznań-Dąbrówka przy S jedenaście. Mieszka tutaj mnóstwo ludzi, więc codziennie rano i po południu tworzą się ogromne korki. Wielkość ronda oraz jego bliskość od drogi S jedenaście powoduje, że korek często wychodzi na drogę S jedenaście, co powoduje bardzo niebezpieczne sytuacje. Ostatni punkt to to, o czym mówiłem w niedawnym filmie. Uważam, że nasze drogi ekspresowe w zdecydowanej większości powinny być autostradami. Jeśli z jakiegoś punktu prawnego nie da się tego zrobić, w co akurat nie wierzę, to warto byłoby chociaż zmienić w wytycznych kolor tła znaków na eskach z zielonych na niebieskie, przynajmniej tam, gdzie i tak jest instalowane nowe oznakowanie, więc taka zmiana nie pociągnęłaby za sobą żadnych kosztów. Więcej o tym temacie w filmie, który widzicie w prawym górnym rogu. W dzisiejszym filmie omówiłem tylko nieznaczną część problemów, które widzę codziennie na naszych drogach. W wielu przypadkach dużo rzeczy można byłoby poprawić dość szybko. Mam nadzieję, że ten film przyczyni się do zmiany przynajmniej niektórych z nich. Dziękuję za uwagę. Film tradycyjnie pomógł mi zrobić Krzysiek Kleiner, za co mu serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, Radek.